'Cause girl, you're perfect. You're always worth it.
Cześć kochane, dzisiaj testuję dla Was kolejny poligel. Tym razem jest to poligel z Claresy. Mówiłam Wam o tym jakiś czas temu na Instagramie, że będę go testować, że do mnie przyszedł. I ponosiłam go trochę na paznokciach, żeby Wam powiedzieć wszystko, co o nim sądzę. I sprawdzić jego trwałość przede wszystkim, no bo to jest jedna z najważniejszych kwestii w przypadku tych akrylożeli, poliżeli. Więc tak, ja mam poligel z Claresy w kolorze peach, jest to pojemność 30 gramów. Ta pojemność kosztuje, mam tutaj ściągawkę, wszystko zapisane, wszystkie ceny. 49,90 kosztuje normalnie, jeżeli chyba nie jesteście tam w tym programie Claresa, bo chyba jest tam jakiś taki program i wtedy jak jesteście w tym programie, to możecie mieć taniej. I jeszcze jest teraz nowość, jest pojemność większa 60 gramów i wtedy cena w przypadku 60-gramowego opakowania to jest 69 zł. I mamy więcej kolorów, już Wam powiem, jakie mamy kolory. Mamy kolor peach, kolor white, kolor latte, clear, a i jeszcze jest pink. Tyle mamy kolorków. Oprócz tego w tym zamówieniu miałam i w tym filmie oczywiście pokażę Wam znowu aplikację tego poligelu przy pomocy Dual System Form. Są to takie plastikowe formy jak Quick Shape, Dual Shape, różne nazwy mają. I tak samo jak te formy z AliExpress też je dla Was testowałam. Tutaj się będą u góry pojawiać w trakcie tego filmu właśnie filmy z innymi akrylożelami, które testowałam, z tymi formami. Troszkę było tego filmików na moim kanale. Oprócz tego zamówiłam jeszcze Top Shine, ponieważ mi się kończył akurat top coat i szukałam takiego topu, wiecie, gęstego, który się samopoziomuje i gdzie będzie można zrobić taką piękną linię światła na paznokciu. I powiem Wam, że ten top spełnia wszystkie te zadania. Wszystko, co sobie wymarzyłam, to ten top ma. Oprócz tego, że nie spodziewałam się, że będzie to top do przemywania, czyli nie jest to top no wipe. Jest to top, który ma na końcu lepką warstwę dyspersyjną, ale to nie jest właściwie żadna wada, po prostu co kto woli. Oprócz tego zamówiłam jeszcze takie cudeńko, czego <laughs> brakowało mi chyba przez całą moją przygodę z akrylożelami, czyli takie o, taka maszynka, takie narzędzie, które pomaga nam wycisnąć ten poligel właśnie z tubki. Nakładamy go tutaj i jeżeli poligel nam się kończy, możemy naciągnąć to na tubkę i po prostu wycisnąć. Miałam duży problem często z wyciśnięciem tego poliżelu, szczególnie jak się kończył właśnie i jak robiłam sobie paznokcie. No wiecie, jedną ręką wyciskać końcówkę, gdzie jeszcze macie długie paznokcie nieopiłowane, tutaj już macie coś zrobione, wszystko się klei, więc to jest bardzo wygodne, bardzo, bardzo wygodne.
I kosztuje chyba 3,50. Tak mi się wydaje. Poza tym wzięłam ten kolorek, dlatego bo marzył mi się taki brzoskwinkowy żel, albo akrylożel, albo poliżel. I ten ma prześliczny kolor. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, jego kolorek, ale będzie to widać na pewno na filmie, jak będę Wam pokazywać, jak robię to z tymi formami i... O, takie coś się stało. Jak będę pracować z tymi formami, jak one wyglądają z boku, jak się gną, bo to też jest dość istotne. No i mamy chyba 12 rozmiarów tych... 12 rozmiarów? Zaraz Wam powiem. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 rozmiarów tych pazurków, więc każdy myślę, że znajdzie coś na swój paznokieć. Tu mam właśnie ściągnięty ten poliżel. Jeszcze powstawiam tutaj zdjęcie, bo już sobie właśnie go tutaj ściągnęłam. Tu już będę robić pomału co innego. Ściągnęłam go po ponad tygodniu i nie zauważyłam żadnych zapowietrzeń, nie było żadnych zapowietrzeń, odprysków, odrost piękny, ładny, znaczy nieładny, dlatego że musiałam <laughs> ściągnąć. Pokażę Wam tutaj zdjęcie, jak wyglądał ten odrost, jak wyglądały paznokcie z tym odrostem i jeszcze jak wyglądał paznokieć, jak ściągnęłam już ten poliżel, czy faktycznie nie ma tam żadnych zapowietrzeń. No i co? Przechodzimy do przedłużania.
Jak widziałyście, poligel ma piękny, brzoskwinkowy kolor, ma super konsystencję, jest fajnie kryjący, więc można coś fajnego wykombinować. Jest wytrzymały, jest tak jak wszystkie poliżele murbeton po prostu, trzyma się i trzyma i trzyma, dopóki odrost nam nie przeszkadza. Oczywiście jeżeli dobrze przygotujecie płytkę, bo to jest taka jakby podstawa przy każdej stylizacji, czy hybrydowej, czy żelowej, czy akrylożelowej, czy akrylowej. Zawsze ta płytka musi być dobrze przygotowana, żeby nam się wszystko ładnie trzymało. Trwałość produktu jest bardzo fajna. Ja oczywiście nie wytrzymałam, nie ściągnęłam dlatego, że coś mi się nie podobało w tym poliżelu, tylko jak same wiecie, jeśli nie znacie, to ja lubię często zmieniać paznokcie, przynajmniej raz w tygodniu, więc już troszkę mi ten odrost przeszkadzał, ale super się go nosiło i będę go używać częściej, myślę. Jeśli tam słyszycie jakieś chrumkanie, chrząkanie i tak dalej, to jest Mako. Nie ja, nie przejmujcie się. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać.
I jeszcze te formy. Te formy są moim zdaniem takie jak wszystkie inne, które do tej pory miałam. Nie ma w nich nic gorszego. Nie wiem, czy coś lepszego. Nie zauważyłam różnicy w stosowaniu. Plusem jest tylko cena. Właśnie nie wiem, czy powiedziałam, jaka jest ich cena. One kosztują 14 zł. Więc cena jest super. I tutaj mamy 120 sztuk, czyli po 10 z każdego rozmiaru. 12 rozmiarów mamy. Tak, dobrze policzyłam. No, jeżeli będziecie chciały film, w którym porównuję te formy do innych, to dajcie znać w komentarzach. Mam tych form trochę, mam z AliExpress, mam z elisum. Czy jeszcze z czegoś? Nie wiem, coś się tam na pewno znajdzie, więc jeżeli będziecie chciały taki film porównawczy, to dajcie znać w komentarzach. Dajcie też znać w komentarzu, czy Wy macie te poliżele z Claresy i czy jesteście zadowolone. Może macie jakieś inne kolory. Super by było, jakbyście wysłały mi jakieś zdjęcia swoich stylizacji na Instagramie albo zdjęcia tych kolorków na paznokciach, jak już wyglądają. Uwielbiam oglądać Wasze prace, więc śmiało, śmiało wysyłajcie. Odczytuję wszystkie wiadomości, odpisuję też na wszystkie, więc śmiało wysyłajcie. Jeżeli pytałybyście jeszcze o kolorek, który jest na tych paznokciach, taki czerwono-pomarańczowy, taki trochę ceglany, ceglasty. To jest kolor z nowej kolekcji Claresy, to jest Coral 003. Nosiło mi się go super. Był bardzo fajny, na to słoneczko wiosenne nadało się idealnie. Był piękny, piękny. No i ten top shine, jak mogłyście zauważyć na tym... O. I ten top shine, jak mogłyście zauważyć na tych paznokciach, tworzył idealną linię światła, jest fajny, taki półgęsty, więc można się nim trochę pobawić na paznokciu. No i chyba to wszystko. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, subskrypcję, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia w następnym filmie oraz na Instagramie. Do zobaczenia!